Zadanie czternaste. Bardzo jest fajne, bo bazuje... W ogóle czekajcie, najpierw przeczytamy, bo już się podjarałam. Jeżeli alfa jest kątem ostrym oraz tangens alfa równa się jedna trzecia, to wyra- wartość wyrażenia takiego jest równa. To jest mega zarąbiste zadanie, bo działa, tutaj wychodzą w, w, wychodzi wasza znajomość ułamków. Haha. Dlaczego? Bo popatrzcie, sinus alfa plus cosinus alfa przez cosinus alfa to się równa sinus alfa przez cosinus alfa plus cosinus alfa przez cosinus alfa. Dlaczego to zrobiłam? Tu właśnie korzystam z dodawania ułamków, tak? Bo jak mam wspólny mianownik, no to liczniki dodaję i mogę to w jedną stronę zapisać wszystko na kresce ułamkowej lub rozdzielić na dwa oddzielne ułamki. Więc tak, sinus przez cosinus. Wam pokażę to w tablicach. Czekajcie, muszę je odkopać z papierów. Mm, żebyście też mogli zobaczyć. Trygonometria, strona czternasta. Żebyście wiedzieli, że nie musicie się wszystkich wzorów uczyć, a musicie wiedzieć, gdzie dana funkcja mieszka. trzynaście, czternaście. O, tu macie. Widzicie? Sinus przez cosinus to jest tangens. Więc to pierwsze wyrażenie mogę zapisać jako tangens alfa plus jeden. Dlaczego? Bo cosinus przez cosinus jest jeden, tak? Bo pięć przez pięć jest jeden. Na tej samej zasadzie to działa. Tangens alfa podstawiam jedna trzecia plus jeden, to się równa jedna cała i jedna trzecia, czyli odpowiedź A. Fajne zadanie, co? Jak macie do tego pytania, to piszcie.